Nie zwracaj zbytniej uwagi na moje drobne dolegliwości. Czasami wykorzystuję je, by przyciągnąć Twoją uwagę. Kto nie widział, <laughs> nie przeżywał takiej sytuacji, kiedy dziecko przychodziło, bolało go brzuszek, go bolał, albo główka, albo mm, paluszek mnie boli, mamusiu czy tatusiu pocałuj, przytul, przyko- ukochaj. E, właśnie nie po to, że tak naprawdę boli paluszek, tak, że boli brzuszek czy główka, tylko jest to sygnał, że hej, coś mi się dzieje, potrzebuję Twojej bliskości, potrzebuję Twojego zauważenia. Nie? Często dziecko, ym, czasami rodzice pytają, że kurczę, jak to jest, że jestem zmęczony i wieczorem tak naprawdę moje dziecko, kiedy zaczynam je usypiać, zaczyna pytać, opowiadać, jakby nie mogło to zrobić wcześniej. Ale kiedy zaczynamy analizować, że mm, wychodzi na to, że czasami wieczór, tak, moment, kiedy rodzic przychodzi usypiać to swoje dziecko, to jest jedyny moment w ciągu dnia, kiedy tak naprawdę dziecko ma rodzica jeden na jeden tylko dla siebie. Tak? To jest jedyny moment, kiedy może opowiadać o tym, co się u niego działo, co go martwi, co było fajnego. Nie? Więc szuka takich momentów, kiedy one może być ważne dla swojego rodzica. Pamiętajcie również, że mm, dziecko potrzebuje kontaktu z rodzicami, tak, jako parą, czyli yy, powiedzmy pełna rodzina, tak, spędza czas razem ze sobą, ale bardzo potrzebuje również takiego indywidualnego czasu od mamy, tak, tylko i wyłącznie mama yy, i dziecko, i również takiego indywidualnego czasu z tatą, tato i dziecko. Że jest to ogromnie ważne, tak, yy, czy to jest syn, czy córka, jakby każde dziecko potrzebuje czasu razem z rodzicami, ale również indywidualnie. To nie musi być codziennie, tak? To też nie o to chodzi. Pamiętajcie, że e, wszyscy żyjemy w jakimś tam tempie, tempie życia i dostosowujcie to do swojego grafiku, tak? Do swojego życia, funkcjonowania. Dziecko, dziecku wystarczy dziesięć minut dziennie, kiedy jesteście z nim twarzą w twarz, oko w oko, tylko dla niego. Nie potrzebuje dwóch godzin, tak? Jemu potrzeba minimum czasu, nawet właśnie mówię, <laughs> tak, minimum dziesięć minut, ale wtedy, kiedy ono jest ważne i tylko ono się wtedy liczy. To nie jest kontakt wtedy, kiedy, nie wiem, ty piszesz na komputerze e, i jesteście w tym samym pokoju i co drugie słowo coś tam powiesz. No nie, to nie jest spędzanie czasu. To jest moment, kiedy grasz ty i dziecko, kiedy ty i dziecko rozmawiasz, tak? Kiedy idziecie na spacer i rozmawiacie o nim, o jego planach, o jego potrzebach, o jego radościach, o jego trudnościach, jego smutkach, o wszystkim, że to jest istotne. Jeżeli dziecko tego nie ma, one szuka.
I ja bym też powiedziała, że chwała za to, że ona <laughs> jeszcze przychodzi, gdzieś tam dźga trochę i mówi: hej, mamo, popatrz na mnie, hej, tato, zwróć na mnie uwagę. Że jeżeli to nie działa, to ona zaczyna robić to w bardziej trudny dla nas sposób, nie? Czasami krzyczy, kopie, gryzie, tak? W zależności od, od wieku, bo ono chce zwrócić na siebie uwagę. Czasami są takie hardkorowe sytuacje, że nie wiem, zrzuca wazon, <laughs> tak? Żeby po prostu zwrócić uwagę, wyłącza telewizor, nie wiem, rzuca piłką w telewizor, bo jeżeli tego nie zrobi, to rodzic nie odwróci uwagę od tego i nie zwróci uwagi na swoje dziecko. Więc nie dopuszczaj do takich sytuacji. Bądź przy dziecku, zaciekawiaj się, przytulaj za każdym razem, kiedy to jest tylko możliwe i zwracaj na nie uwagę. Jeżeli dziecko cię woła, to znaczy, że tego potrzebuje. Ukochaj, utul i ciesz się, że one <laughs> jakby też o tym przypomina, bo moment, kiedy dziecko nie woła o naszą uwagę, to już jest tragiczny moment, który mówi o tym, że one zaczyna radzić sobie samo, bo nauczyło się niestety, że nie jest ważne, co, jakie są jego potrzeby, tak? Nie jest ważne, w jaki sposób ono Ciebie informuje, ty i tak jesteś zajęty zupełnie czymś innym. No i to już jest trudny krok. Bo dziecko jakby wyrabia w sobie przekonanie, że ono jest nieważne, że wszystko ważniejsze jest niż, niż ono, więc nie dopuszczaj do takiej sytuacji. Bądź, doceniaj, zauważaj, kochaj, przytulaj i ściskaj. Jak to jest u Was? Czy widzisz, że Twoje dziecko woła o kontakt? W jaki sposób to robi? Daj znać, z czym Ci jest łatwo, jak rozpoznawać właśnie chęć kontaktu z dzieckiem, a co jest trudne do, do zniesienia, do, do, do wytrzymania. Do zobaczenia w następnym odcinku.